Hej. Yo. Ja to surowe brzmienie na przypalonej scenie. Mogłabym zjeść ją całą, ale mi się nie chce jeszcze. Ale patrz, patrz uważnie, bo patrzysz na legendę. Ja to istota z niebios, co odwiedziła ziemię. Jestem tu po to, żebyś miał o czym gadać. Jestem tu po to, żeby robić, co nie wypada. Jak wypada coś, to twoje flow z bitu. Moje wpada jak coraz więcej kwitu. Ja to twórca nowego stylu. Na podwórkach i w aucie z tyłu. Ma to bujać laski i typów, słuchaczy techno i fanów drillu. To teraz zrób mi miejsce, zrób, zrób mi miejsce, zrób, zrób mi miejsce, bo wypuszczam bestię, mój rym to trzy głowy Cerber, bo trzykrotny mój styl jest chory. Jestem jak wilk głodny, dziki, bo nie mam smyczy. Poluję nocą, a za dnia milczy. To teraz zrób mi miejsce, zrób, zrób mi miejsce, zrób, zrób mi miejsce, zrób, zrób mi miejsce, zrób, zrób mi miejsce.